Wkroczmy w ideę, która, no cóż, łączy starożytną mądrość z najświeższymi odkryciami fizyki. Zbadamy dowody, które sugerują, że nasza rzeczywistość może nie być wcale tym, czym się wydaje. A my sami? Cóż, my możemy być po prostu częścią kosmicznego kodu.
Ale nie chodzi mi o politykę, o ekologię, chodzi o coś znacznie, znacznie głębszego. Coś na poziomie samej tkanki rzeczywistości. Takie dziwne uczucie, jakby budynki za rogiem były tylko dekoracją, a ludzie wokół postaciami z góry zapisanym kodem.
Zwykle ufamy swoim oczom, prawda? Wierzymy, że krzesło jest twarde, a czas płynie do przodu. Ale co, jeśli to wszystko to tylko genialnie zaprojektowany interfejs? Taki, który ukrywa przed nami to, co naprawdę dzieje się pod maską rzeczywistości?
I tu właśnie historia staje się absolutnie fascynująca. Okazuje się, że najwięksi myśliciele ludzkości, od starożytnych mędrców po fizyków kwantowych, dochodzą do tego samego, zdumiewającego wniosku. Zobaczmy, jak to się wszystko ze sobą łączy.
Okej, zanim przyjrzymy się dowodom naukowym, musimy zrozumieć ten starożytny fundament, na którym wszystko się opiera. Czym więc dokładnie jest owa Maja?
Słowo Maja często tłumaczy się jako iluzja, ale to nie do końca oddaje sens. Tu nie chodzi o to, że świat nie istnieje. Jak uderzymy w ścianę, to poczujemy ból. Maja to raczej niewłaściwe rozumienie natury tego świata. To taka magiczna siła, która z jednej strony zasłania przed nami prawdę o jedności wszystkiego, a z drugiej wyświetla nam fałszywy obraz świata pełnego oddzielnych rzeczy.
To jest po prostu genialna analogia. Wyobraźmy sobie grę w wirtualnej rzeczywistości. Dla naszej postaci miecz jest jak najbardziej realny, ale dla nas, dla gracza, istnieje tylko kod programu. I Maja to jest właśnie ten kod. Ona tworzy zasady gry, czyli fizykę, rysuje tekstury materii i, co najważniejsze, sprawia, że zapominamy, że to my jesteśmy graczami, a nie tylko awatarami w grze.
I tu leży ta kluczowa, fundamentalna różnica. Nasza zachodnia nauka opiera się na materializmie. Najpierw była materia, z której jakimś cudem przez przypadek wyłoniła się świadomość. A Wedy, cóż, one stawiają wszystko na głowie. U ich podstaw leży idea, że to świadomość jest pierwotna, a wszystko, co widzimy, to tylko fale na powierzchni nieskończonego oceanu umysłu.
Ta koncepcja nie wzięła się znikąd. To była powolna ewolucja myśli. Od pierwszych mędrców, którzy opisywali Maję, przez mistyczne teksty Upanishad, które odważyły się nazwać świat iluzją, aż po wielkiego filozofa Adi Shankarę. On, niczym detektyw, używając czystej logiki, wszystko to usystematyzował. Jego argument jest prosty, a zarazem genialny. Skoro cały świat materialny nieustannie się zmienia, to nie może być absolutnie realny. Prawdziwe jest tylko to, co niezmienne.
A teraz przechodzimy do sedna. W dwudziestym wieku fizycy zajrzeli do wnętrza atomu. Spodziewali się znaleźć małe, twarde kulki materii. Zamiast tego znaleźli pustkę i drżące cienie, a ich odkrycia zaczęły niepokojąco przypominać starożytne teksty.
To jest niesamowicie mocne stwierdzenie i pochodzi od jednego z ojców fizyki kwantowej. To pokazuje, że te paralele to nie jest jakiś przypadek. Najtęższe umysły naukowe zaczęły dostrzegać, że starożytni mędrcy mogli opisywać tę samą rzeczywistość, tylko używając innego języka.
Wedy mówią o Adwajcie, idei, że na najgłębszym poziomie wszystko jest jednym, niepodzielnym bytem. A co na to fizyka? Pokazuje nam splątanie kwantowe, gdzie dwie cząstki pozostają ze sobą w magiczny sposób połączone, nawet jeśli dzielą je miliardy lat świetlnych. Zmiana jednej natychmiast, ale to natychmiast wpływa na drugą. To tak, jakby nasz intuicyjny podział w przestrzeni był właśnie iluzją.
I to nie koniec. Jest jeszcze coś. Starożytne teksty mówią, że świat jest dźwiękiem. A współczesna teoria strun postuluje, że fundamentalne składniki materii to wcale nie cząstki, ale wibrujące pętle energii. Różne częstotliwości wibracji tworzą elektron, proton czy foton. Wygląda na to, że dosłownie żyjemy wewnątrz wielkiej, kosmicznej symfonii.
A to jest chyba najbardziej, no cóż, szokujący wniosek fizyki kwantowej. Cząstka, na przykład elektron, nie ma określonego położenia, dopóki na nią nie spojrzymy. Jest dosłownie wszędzie i nigdzie jednocześnie. A to jest dokładne odbicie wedyjskiej koncepcji, że świat jest tworzony przez akt percepcji. Dopóki nikt nie patrzy, dane nie są przetwarzane.
No dobrze, jeśli żyjemy w symulacji, to powinna ona mieć pewne techniczne ograniczenia, prawda? Takie limity wydajności, które widzimy w grach komputerowych. I okazuje się, że nauka zaczyna natrafiać na dokładnie takie ograniczenia w naszej rzeczywistości. Przyjrzyjmy się trzem głównym poszlakom, które fizycy traktują bardzo, bardzo poważnie. Każda z nich wygląda trochę tak, jakby programista zostawił w kodzie swój podpis. Każdy cyfrowy obraz ma minimalny rozmiar piksela. Nie da się powiększać w nieskończoność. Okazuje się, że nasz wszechświat też ma taki piksel, to długość Plancka. Poniżej tej skali przestrzeń i czas po prostu przestają istnieć. Wygląda to jak fundamentalne ograniczenie rozdzielczości naszego świata.
No właśnie, dlaczego nic nie może poruszać się szybciej od światła? W sieciach komputerowych prędkość przesyłania danych jest ograniczona mocą serwera, prawda? Prędkość światła działa w bardzo podobny sposób. To może być po prostu maksymalna prędkość przetwarzania informacji w naszym silniku. Zapobiega to sytuacji, w której gracz zobaczyłby krawędź mapy, zanim system zdążyłby ją wyrenderować.
To wraca do efektu obserwatora. Programiści gier znają tę sztuczkę jako leniwe renderowanie. Gra renderuje tylko to, co widzi gracz, żeby oszczędzać zasoby. A wygląda na to, że nasza rzeczywistość stosuje dokładnie ten sam mechanizm optymalizacji.
Skoro nasza rzeczywistość może być grą, to pojawia się fundamentalne pytanie, jak w nią grać? Starożytna mądrość indyjska oferuje nam coś w rodzaju instrukcji obsługi.
Ta idea zmienia absolutnie wszystko. Nie jesteśmy więźniami symulacji, ale graczami w boskiej grze zwanej Lila. Celem nie jest ucieczka, ale zabawa i nauka. Problem polega na tym, że my traktujemy tę grę śmiertelnie poważnie. Martwimy się, gdy nasza postać traci wirtualne pieniądze i wpadamy w depresję, gdy tekstury naszego ciała zaczynają się starzeć.
Kognitywista Donald Hoffman udowodnił matematycznie, że ewolucja faworyzowała te organizmy, które widziały świat w sposób użyteczny, a niekoniecznie prawdziwy. Ikona kosza na pulpicie nie oznacza, że w komputerze jest prawdziwy kosz. To tylko użyteczne uproszczenie. Podobnie twardość stołu to tylko sposób, w jaki mózg mówi nam nie przechodź tędy. Nasze zmysły to interfejs, a nie okno naprawdę.
No dobrze, ale co nam to daje w praktyce? Po pierwsze, ogromną ulgę. Stresująca sytuacja w pracy to tylko chwilowy błąd w renderowaniu, a nie koniec świata. Po drugie, to daje moc. Jeśli świat jest projekcją świadomości, to zmieniając swoje przekonania, dosłownie zmieniamy świat wokół nas. I po trzecie, to prowadzi do współczucia, bo ten inny człowiek to dosłownie my, tylko w innej skórce i z inną historią.
Oczywiście, na koniec pojawia się to wielkie pytanie, kto napisał kod? Wedy mówią, że programistą jest sam wszechświat, nieskończony ocean świadomości, który podzielił się na miliardy cząstek, czyli nas, żeby doświadczyć samego siebie. Bardziej techniczna wersja, popierana chociażby przez Elona Muska, mówi o naszych potomkach. A jeszcze inna wskazuje na to precyzyjne dostrojenie stałych fizycznych, co wygląda na pracę jakiegoś inteligentnego architekta.
I to jest kluczowe pytanie, które pozostaje otwarte. Wedy sugerują, że celem jest przebudzenie, uświadomienie sobie, że jesteśmy graczami, a nie postaciami, bo kiedy zdajemy sobie sprawę z iluzji, ona przestaje być naszym więzieniem i staje się naszym placem zabaw. Celem może być nauka, doświadczenie, rozwój, a może po prostu radość z samej gry.